Moi drodzy, słuchacie audycji Odcinek Specjalny, a naszym telefonicznym gościem jest Grzegorz Wróbel. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Grzegorz Wróbel, prezes zarządu Fundacji Automobilistów. No i moi drodzy, to człowiek, który ma marzenia, człowiek, który te marzenia potrafi spełniać, człowiek o wielkich aspiracjach, człowiek, który sprawi, że Rajd Śląska w przyszłym sezonie, w sezonie 2024 będzie rundą, jest rundą rajdowych samochodowych Mistrzostw Europy. Człowiek, który wykonał ogrom pracy, aby Rajd Śląska rósł w siłę, aby Rajd Śląska był rajdem świetnym, ale także rajdem popularnym, przyciągającym ogromne rzesze kibiców. Czy coś pominąłem, Grzegorzu?
<laughs> Chyba wręcz więcej niż tak naprawdę powinno być, ale bardzo miło mi to usłyszeć.
Myślę, że absolutnie nawet tych rzeczy za mało, bo jesteś swego rodzaju wizjonerem. Masz pomysły, potrafisz te pomysły spełniać i myślę, że kibice, którzy byli na Rajdzie Śląska właśnie w tym roku, w sezonie 2023 zauroczyli się świetnymi pomysłami, ale także dobrym rozmachem, rozmachem godnym rajdowych Mistrzostw Europy, bo myślę, że jak przyjechali przedstawiciele FIA, obserwatorzy FIA, którzy oglądali ten rajd właśnie z myślą o tym, czy taka aby impreza nadaje się do tego, aby być w rajdowych mistrzostwach Europy, to myślę, że przynajmniej tak słyszałem, że co niektórym naprawdę szczęki, delikatnie mówiąc, poopadały, jak zobaczyli to, co się dzieje w Polsce, to, co można zrobić na Śląsku.
No tak, opinie były bardzo pozytywne. Byli właśnie zaskoczeni ilością kibiców. Twierdzili, że naprawdę kibiców jest jak na światowe realia bardzo dużo. No, podobała im się oprawa, podobało im się to, jak ten rajd jest zorganizowany. Oczywiście wiadomo, tutaj odcinek miejski zrobił tą robotę, Stadion Śląski, jakby te wszystkie rzeczy zostały przez nich pozytywnie ocenione. No, cały rajd był oceniany, a jakby tutaj myślę, że podkreślili, że też jakby dla promotora ważna jest Polska ze względu na popularność rajdów i ilość kibiców, którzy te rajdy chcą oglądać.
Mhm. No bo słuchaj, taka wiadomość właśnie, że Rajd Śląska będzie w rajdowych samochodowych mistrzostwach Europy, ale również wiadomość, że Kajetan Kajetanowicz z Maćkiem Szczepaniakiem i szczególnie Kajetan Kajetanowicz, który przecież jest ze Śląska, że zdobył wspólnie z Maćkiem Szczepaniakiem tytuł rajdowego mistrza świata w kategorii WRC 2 Challenger. To naprawdę bardzo dobre dni dla Śląska.
Oczywiście, że tak. Dla nas to jest bardzo dobra wiadomość. Tutaj Kajetanowicz jest oczywiście też bardzo, Kajetan jest bardzo popularny. Ogólnie rajdy <laughs> na Śląsku, Górnym Śląsku, cieszą się bardzo dużą popularnością. Naprawdę jest bardzo wielu kibiców i tego typu sukcesy cieszą, a to, że Rajd Śląska jakby znalazł się w Mistrzostwach Europy, to na pewno też wynika z tego, że u nas ciągle tych kibiców jest dużo, rajdy są popularne i też jeśli rozmawiamy z kimś o rajdach na Śląsku, z osobami decyzyjnymi, to na pewno sukcesy nasze międzynarodowe, ale też tradycje, jakie są na Śląsku, no działają oczywiście na plus takim ustaleniom.
Zdecydowanie działają na plus. Wspomniałeś o odcinku miejskim, także odcinku, który jest już tradycyjnie rozgrywany pod stadionem i myślę, że to są takie ważne elementy, które oczywiście dla włodarzy, dla promotora Mistrzostw Europy są niezwykle istotne i w zasadzie to są punkty obowiązkowe, tak możemy powiedzieć, ale dla ciebie, dla organizatorów Rajdu Śląska te punkty były punktami obowiązkowymi jeszcze na długo przed tym, jak chyba nawet myśleliście o tym, żeby zawitać w kalendarzu Mistrzostw Europy.
Ja zawsze wyznawałem taką jakby ideę, strategię, że musimy coś zrobić dla kibiców, którzy niekoniecznie na rajdy jeżdżą, którzy są naszymi potencjalnymi jakby widzami, a niekoniecznie o rajdzie wiedzą, niekoniecznie na rajd się wybiorą, jeśli rajd nie przyjedzie do nich najpierw. Więc stąd, jak robiliśmy nawet rajd okręgowy, jeszcze rajd mikołowski, już wtedy zamykaliśmy centrum miasta i dzięki temu znaleźliśmy się w RSMP, tak? Bo na tym budowaliśmy swoją siłę, poznawaliśmy nowych ludzi, zapraszaliśmy i w końcu dotarliśmy do RSMP. I tak samo jest z kolejnym krokiem, czyli od samego początku robiliśmy ten odcinek w stadionie, ponieważ było to blisko parku serwisowego, jest to w centrum aglomeracji i takie osoby, właśnie tak niedzielni kibice, którzy dalej później się zaczynają interesować rajdami, mogą jakby z tymi rajdami się zapoznać, więc zawsze, mimo że często te odcinki kosztują tyle, co <laughs> rajd.
Co kilka odcinków albo i cały rajd, prawda? Mhm.
Dokładnie. Natomiast też mam głosy, nawet paru klubowiczów u mnie. Pierwszy raz byli na rajdzie, najpierw na stadionie jako widzowie. Spodobało im się, zapisało się i powiem, że dzisiaj nawet jeżdżą samochodami z górnej półki w RSMP, dlatego że kiedyś tam 5-6 lat temu byli pod stadionem, za płotkiem i chcieli, zresztą jak większość z nas, którzy startowali albo którzy startują, gdzieś pojechali, zobaczyli. Więc po to to robimy. Założyliśmy na jakimś etapie ten odcinek w Katowicach. I jest to ogromne przedsięwzięcie, dlatego że wymagania, jeśli chodzi o zabezpieczenie, organizację, ilość zasobów naszych, zasobów finansowych, ale też zasobów różnych innych firm, totalnie niezwiązanych z rajdami, tylko związanych z ochroną, zabezpieczeniem, z organizacją ruchu.
Mhm.
Jakby zrobienie tego w centrum Katowic jest jakby ogromnym wysiłkiem, zupełnie jakby takim dodatkiem, który jakby bardzo dużo pochłania, ale warto, bo to nas wyróżnia, to nam buduje zasięgi medialne, to nam sprowadza tłumy kibiców. Pewnie widziałeś w tym roku naprawdę to były tłumy.
Naprawdę tłumy, tak. I to było wspaniałe, że kibice czekali do ostatniego często samochodu rajdowego, do klasy historycznej. Czekali cierpliwie, nagrodziła ich także pogoda. Pogoda no również potrafi być zmienna na rajdzie Śląska, ale kibiców naprawdę jest wielu kibiców, którzy dobrze rozumieją ten sport, którzy chcą tego sportu i którzy, no co tu dużo mówić, już od wielu lat są no, w pewien sposób wyedukowani również przez Rajd Śląska, który to staje się bardzo silną marką. Rajd Śląska jest silną marką już nie tylko w naszym kraju, ale okazuje się, że także w Europie.
Chcemy tą markę jeszcze budować w Europie. Tak jak kiedyś zrobiliśmy ten pierwszy krok do RSMP i zadomowiliśmy się tam. Chcemy budować markę, mamy tu bardzo duże poparcie władz samorządowych, władz wojewódzkich. Ta impreza naprawdę w województwie jest popularna. Idzie trochę na przekór temu, co można przeczytać w internecie, tak, że rajdy są niepopularne, mało kto to ogląda. Według mnie po prostu trzeba jakoś wyjść do ludzi i my staramy się wychodzić. Wychodzimy w Mistrzostwach Polski, chcemy wychodzić za granicę. Też jakby cały ten proces, jak się tam znaleźliśmy, on nie zaczął się w tym roku.
Mhm.
On zaczął się 2 czy 3 lata temu nawet. Zaczęliśmy pierwsze rozmowy prowadzić z Polskim Związkiem Motorowym, z promotorem, z naszymi władzami i ten rok wszystko bardzo przyspieszyło. Czasami kierowcy mówią, tak, że nagle ich kariera przyspieszyła. Ileś tam lat jeździli, osiągali mniejsze lub większe sukcesy, a nagle ich kariera przyspieszyła.
Mhm.
Więc ten rok bardzo wszystko przyspieszył. My byliśmy gotowi już na te ruchy, mimo że nie wiedzieliśmy, że Rajd Polski będzie w WRC. Jakby były prowadzone rozmowy być może o 2 rajdach w Mistrzostwach Europy, bo taka też była szansa, ale nagle to tak wszystko się poukładało, że Rajd Polski poszedł do Mistrzostw Świata, więc zwolniło się to miejsce, ale to nie wydarzyło się od czerwca do października, tylko to już trwa 3 lata nasze przygotowania, to, że byliśmy w sensie historycznym, to, że byliśmy w ERT, te działania były już związane z tym, żeby znaleźć się w Mistrzostwach Europy, ale my oczywiście o tym głośno nie mówiliśmy, no bo chcieliśmy się przygotowywać, a myślę, że efekt jest taki, jak mogliśmy sobie zaplanować kiedyś.
Mhm. Mhm. No i pewien ten spokój właśnie w przygotowaniach.
Blisko rok zostało do organizacji rajdu. Październikowa data, końcowa runda rajdowych Mistrzostw Europy. Myślę, że wielka duma, ale także ogrom fantastycznych zawodników. Przecież powiedzmy o tym, że kiedy w Mistrzostwach Polski startuje kilka, około 10, kilkunastu samochodów kategorii Rally 2, oczywiście ogrom samochodów także przednio-napędowych, słabszych samochodów napędzanych na cztery koła, to w Mistrzostwach Europy te liczby będą fantastyczne, fantastyczni zawodnicy, fantastyczna oprawa, przecież promotora, który ogromną wagę przykłada do tego, aby rajd był dobrze promowany, aby o rajdzie było głośno, aby o sportach samochodowych, o rajdach samochodowych po prostu się mówiło.
Na tym nam też zależy. Chcemy, żeby, myślę, że polscy kierowcy będą świetnie rywalizowali w rajdzie i mam nadzieję, że powalczą o zwycięstwo, ale chcemy, żeby przyjechali do nas zawodnicy zagraniczni, bo ze względu na show, ze względu na fanów, ze względu na osoby, które ten rajd oglądają, im więcej jest kierowców, dobrych kierowców, kierowców, którzy mogą walczyć o zwycięstwo, czy to w klasyfikacji generalnej, czy w klasach, czy na przykład będzie też klasyfikacja Junior RC. Więc im wyższy poziom rywalizacji, im więcej fanów, tym na pewno dla widowiska lepiej i dla nas lepiej, bo my <laughs> będziemy mogli się pokazać z lepszej strony, jeszcze bardziej ludzi zainteresować rajdami. A jeśli chodzi o promocję, już widzimy, znaczy mamy dane też od promotora, naprawdę promotor się stara. Mamy informację, do ilu krajów ten przekaz dociera, z kim są podpisane umowy. Naprawdę widzimy, odkąd zaczęliśmy współpracować z promotorem od kilku miesięcy, bo już tak bardziej intensywnie współpracujemy, naprawdę tam im zależy na tym, żeby te imprezy, które są organizowane w Mistrzostwach Europy, były jak najlepiej promowane, żeby ten przekaz był jak najszerszy, żeby jak najwięcej fanów o tym sporcie się dowiedziało.
No i myślę, że to świetna wiadomość i tak jak powiedziałeś, że troszeczkę na przekór, bo mówi się o tym, że być może rajdy samochodowe, że tej popularności już nie ma takiej, jak były kiedyś. Jest wielu nawet kibiców starszych, którzy też mówią, a kiedyś to było, ale myślę, że się z tym nie zgadzamy, że widzimy pewne odrodzenie, nawet po ilości kibiców na rajdzie Śląska. Kiedy spojrzymy na Mistrzostwa Świata i miałem okazję być na rajdzie Europy Centralnej, to takich tłumów, tylu kibiców naprawdę nie widziałem od wielu, wielu lat, więc myślę, że rajdy są popularne, a na Śląsku tutaj nie mamy żadnych zaskoczeń. One będą jeszcze bardziej popularne, będą się cieszyły jeszcze większą sympatią kibiców.
My też chcemy dotrzeć do nowych kibiców. Tych kibiców, których mamy, super, że są kibice rajdowi, bo to jest taki trzon. I ci kibice się znają, ci kibice mają wiedzę, ci kibice też powinni edukować w kwestiach związanych z kibicowaniem, z bezpieczeństwem tych wszystkich nowych, więc tutaj też będziemy apelowali.
bo FIA bardzo naciska na kwestie bezpieczeństwa i pewne rzeczy niestety będą musiały być bardziej wytłumaczone. Już to, co gdzieś przechodzi w Polsce, na arenie międzynarodowej w FIA, oni bardzo mocno nacisk kładą na kibiców. My będziemy edukowali w kwestii jakby, żeby te osoby właśnie postronne, które są pierwszy raz na rajdzie, żeby wiedziały, jak się zachować, bo wbrew pozorom <laughs> dla nas może to jest oczywiste, natomiast czasami kibice, którzy są pierwszy raz, niekoniecznie to wszystko wiedzą, więc super, że mamy takich kibiców, takich fanów rajdowych, którzy się dają za rajdy pociąć, ale też chcemy trafiać do nowych kibiców, nowych ludzi w dobie internetu, w dobie środków social mediów. Można bardzo precyzyjnie dotrzeć do ludzi, którzy się mogą zainteresować rajdami. To są ludzie interesujący się motoryzacją. My widzimy z naszych statystyk, że głównie młodzi ludzie, to jest nasza grupa docelowa i chcemy grupę fanów cały czas budować, przyciągać właśnie tego typu wydarzeniami jak Super OS w Katowicach, w centrum miasta, gdzie na co dzień oni tam sobie jeżdżą samochodami, a mogą przyjść i zobaczyć rajd. Na pewno też myślę, że jakieś wydarzenia towarzyszące spowodują, że tych ludzi przyciągniemy, no bo dzisiaj musimy konkurować. My nie możemy chować się do szafy, kryć się z rajdami, my musimy konkurować z tym, co ludzie mają do dyspozycji. Jak widzimy imprezy driftowe, czy zloty, czy jakoś tego typu imprezy, popatrzmy, jak one są promowane, w jaki sposób docierają do potencjalnych odbiorców i my też chcemy docierać, bo jakby jest ta sama grupa, widzimy zloty, drift, to jest bardzo wielu kibiców, to są tysiące, dziesiątki tysięcy kibiców i ja uważam, że jak najbardziej te osoby też mogą przyjść oglądać rajd.
I zdecydowanie i te osoby, i trzeba szukać sposobów, aby te osoby przychodziły i tak jak powiedziałeś, że trzeba konkurować, a ta konkurencja jest ogromna już nie tylko wśród organizatorów imprez motoryzacyjnych, ale w ogóle dużo się na tyle dzieje, na tyle dużo się dzieje także w internecie, jest dużo transmisji, że trzeba po prostu walczyć o takiego, no powiedzmy, klienta, o kibica, który może przyjść, który może się rajdami zainteresować, a tutaj dodatkowo jeszcze kilkudziesięciu fantastycznych, najlepszych absolutnie w Europie kierowców i to często kierowców, którzy także startują w Mistrzostwach Świata. To jest również ciekawe. Mam nadzieję, że również wielu polskich kierowców, którzy na co dzień nie startują w Mistrzostwach Europy czy też Mistrzostwach Polski, skusi się na start w Rajdzie Śląska właśnie. I co jest ciekawe, i też mamy takie pytania. Rajd Śląska będzie również rundą rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski w przyszłym sezonie, tak?
Dokładnie tak, będzie również rundą Mistrzostw Polski. Tak samo jak Rajd Polski był rundą RSMP, a to było trudniejsze troszkę do zrobienia, bo wiadomo, na szutrach jakby tam pozycja na drodze ma trochę większe znaczenie na pewno, ale mimo tego była to runda i Mistrzostw Europy, i Mistrzostw Polski.
Tutaj też oczywiście będzie runda Mistrzostw Europy, Mistrzostw Polski. Akurat to jest fajne w cyklach w Mistrzostwach Europy, że cykle krajowe jadą w tym samym rajdzie, więc ci kierowcy krajowi mają szansę pokazać się w Europie i jak to się dobrze rozegra, to można zrobić fajny show, fajny wynik. Wiemy, że Kajto też na rajdzie Polski, jeśli dobrze pamiętam, który był rundą Mistrzostw Europy, zrobił bardzo dobry wynik i poszedł wtedy też dalej.
Mhm.
Więc myślę, że jest świetna okazja do wypromowania się. Zresztą o wielu kierowcach dowiedzieliśmy się krajowych, z innych krajów, że właśnie w momencie, jak pokazali się dobrze na rundzie Mistrzostw Europy, a już promotor zadba o to, żeby takich kierowców wypromować, bo im też zależy, żeby poziom Mistrzostw Europy cały czas rósł i na pewno takie osoby będą miały swój czas antenowy i swoją promocję i będą mile widziane później w cyklu, bo jakby promotor bardzo się stara, żeby ten cykl był jak najbardziej atrakcyjny.
Mhm. I jak mi kiedyś powiedział jeden z bardzo doświadczonych kierowców, powiedział, że promotor także szuka tych nowych gwiazd. Nowych gwiazd, które pokażą się i które także będzie można promować w dobry sposób, w ciekawy sposób, tak aby ci kierowcy stali się w pewien sposób twarzą mistrzostw później. Myślę, że to jest niezwykle istotne i spoglądając jeszcze na wyniki rywalizacji w tym sezonie, w sezonie 2023 na mecie Rajdu Śląska i na zaciętość, szczególnie na ostatnich odcinkach specjalnych, ale przez cały rajd, myślę, że sezon 2024 czeka nas fantastyczny pojedynek najlepszych kierowców na Starym Kontynencie.
My oczywiście staramy się, gdzieś tam jesteśmy najmłodszym rajdem w RSMP, teraz jest rajd Valvoline od tego roku. Młodszy, ale dotychczas byliśmy najmłodszym, ale każdy nowy rajd szuka swojego miejsca, szuka też swoich tras, szuka jakby tego swojego charakteru. Często jesteśmy porównywani do rajdów, które mają po 50-60 lat. Nie da się tego zbudować w 10 lat, takiej tradycji, ale jakby szukamy swojego miejsca, szukamy też swoich tras. Co roku staramy się ten poziom podnosić i te trasy, które były w tym roku, były już bardzo fajne, bo były trudne trasy, też mega dużo wysiłku włożyliśmy, też czasami 2-3 lata chodzimy za tym, żeby jakieś trasy otworzyć, które niestety czasami są z powodów różnych takich niefajnych zachowań poprzednich organizatorów pozamykane, więc naprawdę trzeba się nachodzić, naprzekonywać.
Mhm.
Więc nachodziliśmy się, <laughs> naprzekonywaliśmy się. Trasy w tym roku były bardzo fajne i zostały bardzo dobrze ocenione, a jednym z obserwatorów był Mika Antilla, który był pilotem Jari Matti Latvali. Został wysłany przez FIA do nas na rajd w tym roku, na rajd Śląska i bardzo pozytywnie wypowiadał się o tegorocznych trasach. On teraz pomaga FIA, jest takim konsultantem w FIA i ocenił je pozytywnie i stwierdził, że akurat te trasy będą fajnym uzupełnieniem tego, co mamy w Mistrzostwach Europy, bo oni też starają się szukać, żeby te rajdy się różniły, żeby nie były wszystkie takie same. Więc na pewno te trasy przyszłoroczne, tegoroczne, przyszłoroczne, które będą rozwinięciem na pewno tegorocznej trasy, zostały pozytywnie ocenione i myślę, że fajnie będzie zobaczyć, jak sobie na nich poradzą kierowcy właśnie z Mistrzostw Europy, szczególnie w porównaniu do naszych kierowców, którzy być może są do tych tras trochę bardziej przyzwyczajeni.
Zdecydowanie tak, czeka nas naprawdę prawdziwa i wspaniała, fantastyczna uczta. Grzegorz Wróbel, bo musimy już kończyć. Niestety musimy już kończyć, czas antenowy nam się kończy, ale o Rajdzie Śląska będziemy jeszcze rozmawiać. Grzegorz Wróbel, prezes Fundacji Automobilistów, organizator Rajdu Śląska, ale także człowiek, który wykonuje fantastyczną pracę, który rozmawia z włodarzami miasta, województwa, ze sponsorami, przekracza pewne, myślę, no takie ścieżki i toruje drogę do tego, aby rajdy samochodowe były coraz to bardziej popularne, bo jest wizjonerem tego sportu. Tego słowa się nie boimy. Grzegorz Wróbel był naszym gościem w audycji Odcinek Specjalny. Grzegorzu, bardzo, ale to bardzo dziękuję Ci za to, że zgodziłeś się na udział w naszej rozmowie.
Było mi bardzo miło, dziękuję za rozmowę i pozdrawiam wszystkich fanów rajdów samochodowych.
Pozdrawiamy wspólnie wszystkich fanów rajdów samochodowych. Słyszymy się już za tydzień w Akademickim Radiu Luz w audycji Odcinek Specjalny. Odcinek Specjalny. Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.